Hej, dzisiaj rozpoczynamy 11. dzień wędrówki GSS-em.
Po krainie Aslana i krainie Narni przyszedł czas na tajemnicze Góry Sowie.
I tam dzisiaj zmierzamy, a dokładnie meta w Bukowej Chacie.
Niestety w Zygmuntówce nie dostaliśmy noclegu, nie było miejsc.
Więc tylko kawałeczek niżej zejdziemy na nocleg w Bukowej Chacie, ale za to ze śniadaniem. Do przejścia mamy dzisiaj znowu 30, także już taka rutyna nam się <laughs> załączyła.
No zobaczymy, jak nam pójdzie.
Ulica Piwna. No to czas jakieś piwko trzasnąć. Po 7, prawda? No to opuszczamy już Nową Rudę Słupiec i rozpoczynamy pierwsze dzisiaj podejście. Szczeliniec. To pierwsze podejście już za nami. Tak na rozgrzewkę dzisiaj, tak z poziomu 400 metrów tutaj na 600. No, żeby się nie nudziło, nie? Na szlaku. I oczywiście co? Schodzimy i później będziemy się przebijać o, na tamte wzniesienia.
Co ci się do tej pory najbardziej podobało na szlaku?
Na szlaku?
No?
Ojej, ile tego było. Ciężko wymienić. Jednym z takich fajniejszych elementów tego szlaku to był omlet drwala <laughs> w Jagodnej.
No w sumie to też jest na szlaku.
Na szlaku? A jak?
No, a ty nic nie mów o jedzeniu, bo ja sama bym coś zjadła.
Witamy w Czerwieńczycach. O. Powitanie. Czas jeszcze nagrać jakieś przejście przez Czerwieńczyce. W ustach, bo od jutra już będzie bez tego. Paulina to bez. Pomału rozpoczynamy podejście na Przełęcz Srebrną. Ale to potrwa pewnie z półtorej godzinki.
Niby idziemy prawie po płaskim. No powiedzmy, że po płaskim. Ale jakoś tak do góry.
Cały czas właśnie do góry.
Cały czas do góry.
No i pogoda się zmienia. Teraz się zachmurzyło, wcześniej troszeczkę popadało. No, ale wędrówka jest przyjemna. Koło łowieckie Diana w Nowej Rudzie.
Czeski film, to znaczy czeski las. Dobra, ruszamy na tą przełęcz Srebrną. Chyba mi się zimno zrobiło, co? Jak myślicie?
Nie tylko tobie.
<laughs> Pierwszy raz ukazała nam się twierdza Srebrna Góra. No to w drogę. W jej kierunku.
Na Don Juana.
Na Don Juana idziemy. Tam mamy twierdzę Srebrna Góra, a tutaj mamy Fort Ostróg. Ślisko na tych błotkach tutaj. Chwila przerwy w takiej wiatce przed samą przełęczą i zaraz będziemy się pchać na górę. Docieramy właśnie do wiaduktu w Srebrnej Górze. Najfajniej to on wygląda od dołu. Tutaj to jak widać nic ciekawego. Dokąd idziemy?
Do Zygmuntów.
Zygmuntówki. A co tam dają?
Zupę.
Bo chyba nie nocleg na dzisiaj.
No nie.
<laughs> Byliśmy właśnie na przełęcz Srebrną. I co tutaj się rozpoczyna?
Góry Sowie. Zapraszamy.
Bardzo ważne. Żeby zdobyć twierdzę Srebrna Góra, trzeba rozwiązać tutaj wszystkie zagadki. Zadanie jest do wykonania. Postarajcie się iść tylko po wyznaczonej trasie. Czy uda wam się przejść do mety tylko po białej linii? Po zdobyciu twierdzy możemy ruszyć dalej. Teraz najbliższe górki to będzie Gołębia, Malinowa, później Szeroka i Przełęcz Woliborska. Z tego miejsca doskonale widać, jak wysokie to były mury. Idziemy już chyba, nie wiem, z 10-15 minut i dopiero żeśmy minęli cały fort. Niesamowite, jak on wielki jest. Wędrujemy tak w stronę tej Gołębiej. Cały czas pod górę mamy,
Naprawdę?
ale tak łagodnie. To jest na, nie wiem, na 1,5 kilometra w takim odcinku rozciągnięte, a my, nie wiem, czy 100 metrów żeśmy podeszli, nie?
Chyba tak.
Mijamy właśnie rozdroże pod Gołębią. Tutaj odbija niebieski szlak, a my już teraz bezpośrednio na Gołębią będziemy wchodzić. To Gołębia zdobyta. Teraz kierunek Malinowa, a potem Szeroka.
Malinowa. Idziemy dalej.
Jest kawałek podejścia na tą Malinową. Podoba ci się? Tak, jesteś szczęśliwy.
Jak zawsze w górach Sowich mi się podoba.
Sorry.
Docieramy do miejsca, gdzie zimą odbijaliśmy. Tutaj zielony szlak leci w stronę kamienia Trzech Krzyży. Warto go zwiedzić.
Trzech granic chyba.
A, kamień Trzech Granic, przepraszam. O, tych kamieni już tyle było. Kamień Trzech Krzyży to faktycznie w Górach Stołowych, przy Błędnych Skałach. Podchodzimy już pod szczyt Malinowej. Tam. Malinowa. Ale panorama się pojawiła. Tam daleko Śnieżka, do której zmierzamy, a tam Waligóra. Będziemy pod nią przechodzić. To już dwie góry zaliczone. Gołębia Malinowa. Teraz rozpoczynamy podejście na Szeroką. A tam wiatka, jakby ktoś był zmęczony, to może sobie odpocząć. I przed nami jej wysokość, szerokość. To znaczy szeroka. Kolejny szczyt zdobyty dzisiaj. Te trzy szczyty to się tak na lekko łapie.
Teraz już tylko kalenica.
Teraz pozostaje nam zejść do Przełęczy Woliborskiej i tam w wiacie wyciągnąć te bułki z makiem, bo one się marnują w tym plecaku.
Nie marnują się, grzeją się.
Pomału już zbliżamy się do Przełęczy Woliborskiej. Zobaczmy, jak tu w środku wygląda. No luksus. Dobrze ci wędrowcze się odpoczywa. Smakuje bułka. Herbatka zaparzona. W borcu. To posileni przepyszną drożdżówką z makiem ruszamy teraz w stronę Kalenicy. W pełni energii oczywiście, prawda?
No oczywiście, że tak.
No.
Jak żeby inaczej.
Też trochę rozjeżdżony ten szlak w stronę Kalenicy. Ale nic, dobrze, że z boku jest taka ścieżka wydeptana. Chwilę spotkaliśmy pana na szlaku, który nas obserwuje na fejsie. Specjalnie dzisiaj traskę sobie wybrał, żeby nas spotkać.
No nawet nie wiecie, jakie to jest miłe.
No, <laughs> fajne. Ruszamy na podejście na Popielak. Małe sprostowanie, za szybko powiedziałem o tym Popielaku, to jeszcze nie tutaj. Tu jeszcze mamy taki właśnie szczycik bez nazwy. Zejdziemy do przełęczy i od niej wejdziemy na Popielaka. Zachwyćmy się jeszcze panoramą przed podejściem. I czas start wejść na Popielaka, czyli na tamtą górę. O. Takie krótkie, sztywne podejście.
To wdrapaliśmy się na tego popielaka. Na dowód jest tabliczka Popielak, 860 metrów. Rozpoczynamy zejście do Polany Bielawskiej. Także zaraz po zejściu rozpocznie się podejście na Kalenicę. Tam będzie konkretne przewyższenie. To dotarliśmy na wschód.
Na Bielawską Polankę.
Tak. Rozpoczęliśmy już podejście na Kalenicę. Na razie tak łagodnie jeszcze. Jeszcze ten moment taki fajny. Nie wiem, co sprawiło. Czy to słońce popołudniowe, które już świeci pełną mocą, czy może te sowiogórskie powietrze, ale dostaję głupawki. Śpiewam, tańczę, skaczę.
A ja sobie idę.
A ja wszystko, pełen energii.
Do momentu pisania posta.
Do momentu pisania posta, bo potem to będę gwoździa przybijał, <laughs> budził się, napiszę parę zdań, no i tak będzie, tak będzie. Tak wczoraj było. A w ogóle to już prawie pod szczytem jesteśmy. Nie wiem jak domu, kiedy to pykło. No jak ja cały czas tu koncertuję, czas zajmuję, nie?
W końcu jesteś rozgadany.
A co to jest za wieża? Taka pordzewiała? Ile razy tu już byliśmy? Już kilka razy byliśmy. Dobra, czas się zebrać i wejść na tą wieżę. Wizyta na wieży na Kalenicy jakże wspaniała.
Jak zawsze zresztą.
Jak zawsze, ale tym razem wyjątkowa, bo widzieliśmy od Gór Opawskich naszą trasę, którą pokonaliśmy do tej pory GSS-em.
A w ogóle wieża na Kalenicy jest jedną z naszych ulubionych wież widokowych w Sudetach.
Widokowy. I taką przyjemną ścieżką się wędruje z Kalenicy w kierunku Słonecznej, czyli następnego szczytu zaliczanego do odznaki Znam Góry Sowie. Polecamy ją zdobyć. Bardzo fajne miejsca można odkryć.
To ją wynalazł.
No Paulinka. Ostatni szczyt dzisiejszego dnia, jaki zdobywamy, czyli Słoneczna.
Czyli słoneczny.
No słońce jest, wszystko się zgadza.
Dobrze ci się schodzi? No to fajnie, to się cieszę. Bo myślałem, że gorzej będzie. No ale na szczęście są te boczne ścieżki. Bo tak jakby teraz trzeba było iść po tych kamulcach, to trochę niewygodnie. No i większe prawdopodobieństwo złapania jakiejś kontuzji, a my tego nie chcemy, bo jeszcze trochę drogi przed nami. Ej, gościu, powiesz nam, którędy do schroniska Zygmuntówka? Tak na dół. Okej. A, tutaj. No dobra, to idziemy. Dzięki. Widać wielką sowę przed nami. Jutro tam będziemy. Pozostaje nam już tylko ten kawałek prostej i zaraz zejście do Zygmuntówki.
Z czego się bardzo cieszymy już.
Tak, bo zaraz będzie bardzo dobrze.
Chociaż idzie nam się rewelacyjnie.
Ojejciu, jeżeli ktoś by mi wcześniej powiedział przed tym pójściem na GSS, że 6 odcinków z rzędu po około 30 km, niektóre z delikatnym minusem, niektóre z dobrym plusem, bo były 33 km, bo sobie <laughs> odejścia robiliśmy w bok, to bym nie uwierzył. Szósty dzień, 30 km, tak.
Tym bardziej ze mną.
A tak to forma rewelacyjna. I jutro też oczywiście 30 trzeba pyknąć, nie?
Oczywiście.
No, bo jakże to by było inaczej. No i jutro w Górach Kamiennych, także to też będzie fajne.
Tam będzie wyzwanie.
Tak. No, schronisko Zygmuntówka, 6 minut. Tutaj mamy schronisko Zygmuntówka, w którym nie dostaliśmy noclegu, a tam mamy Bukową Chatę, w której mamy nocleg. W miejscu żegnamy się z GSS-em, bo schodzimy na dół do Bukowej Chaty i jutro tutaj wracamy.
I zaczynamy naszą wędrówkę dalej.
Dalej, tak. Jutro Wielka Sowa. Będzie się działo. I zaczną się Góry Kamienne. Podsumowanie 11 etapu. W czasie niespełna 11-godzinnej wędrówki pokonaliśmy dystans 32 km, z czego 29,5 km było po GSS-ie. Przewyższenia wyniosły 1326 metrów, a najwyższym punktem była Kalenica. Kończąc ten etap mamy za sobą 280 km głównego szlaku sudeckiego. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!